I can't believe you like pineapple on pizza. That's just wrong.
Hey, I think it's delicious. To each their own, right?
One more time.
To each their own.
To each their own oznacza, że każdy ma swoje preferencje, gusta czy opinie, i to całkowicie w porządku. Wyrażenie to często używa się, aby wyrazić akceptację lub tolerancję wobec różnic między ludźmi, nawet jeśli sami nie zgadzamy się z czyimś wyborem czy upodobaniem. Najlepszym odpowiednikiem w języku polskim jest każdemu według gustu. Cześć, jestem Kinga z Convo Freaks. Jesteśmy szkołą języka angielskiego online. Oferujemy indywidualne zajęcia z konwersacji i biznesowego angielskiego z wykwalifikowanymi native speakerami. Lekcje odbywają się na Google Meet. Nasza oferta skierowana jest do wszystkich osób posługujących się językiem angielskim od poziomu A2 do C2. Zapraszamy na convofreaks.com, zarezerwuj lekcję i naucz się mówić jak native speaker.